Dlaczego żaden rodzic tego świata nigdy, dobrze, ale jeszcze <laughs> skończę, okej?
Mogę ja powiedzieć?
Dlaczego żaden rodzic tego świata nigdy nie powinien krzywdzić swojego dziecka?
No bo, no bo jak mama na przykład je u, urodziła, tata wychował.
No i co?
No i po prostu bardzo lubią tego dziecko. Po prostu tak y, go lubią, że nawet kochają go. Że nawet tak lubią, że nawet kochają.
Jeden rodzic takie dziecko atakował, czyli na przykład był taki zły dla niego i potem wylądował to dziecko w szpitalu i zginął po prostu. To był poważny problem, bo ten rodzic nie powinien atakować dziecka.
A wiecie, kto to jest polityk?
Ja wiem, ja wiem, no to są taki ważny człowiek.
Co ci politycy robią? Jakie mają obowiązki w naszym kraju?
Ja wiem, nic nie robią.
Ale teraz Michałek, proszę.
Nic nie robią.
No nie wiem, są bardzo potrzebne y, prezesowi.
Jakby, jakby taki prezes, jakby taki prawnik. Kolega to taki ktoś, kto ochrania kogoś. Ja, no i, no i, no i za ochronę płaci.
Tak, ja to wiem.
A wiecie, co to jest takiego Sejm?
Ja wiem.
Ja wiem, ja wiem, wiem.
Sejm to, to taki...
Safe to jest taki...
Nie Sejm! Nie sejf!
A ty wiesz?
No, czekaj, muszę sobie przypomnieć.
Sejm. No dobra, a gdzie politycy pracują?
W Sejmie. Mi się już przypomniało.
No, to powiedz.
Tam, gdzie politycy pracują.
Jak to wygląda?
No tak jest Sejm.
Widziałeś kiedyś Sejm?
Nigdy nie widziałem, ale w wiadomościach widziałem. Ale...
A kiedy będzie pizza? Jeszcze powiem pani coś.
Proszę bardzo.
No, że pani jest mistrzem mowy polskiej. Mamy właśnie koleżanka.
Ojej! <laughs> Albert, odleciałeś.
Odleciałem synodal.
<laughs> Nic ci się nie stało?